Nowy Masterclass o tym, jak pracować z długimi włosami, Ludmiła Cyrulik dzieli się z nami swoim doświadczeniem. Zapraszam serdecznie. Dzisiaj Państwa uwadze przedstawiliśmy masterclass z kategorii Promo. Ludmiła Cyrulik pracuje i mieszka w Mołdawii, właśnie tam nagraliśmy dzisiejsze wideo. Dzielimy się doświadczeniem lepszych fryzjerów z tych krajów, gdzie otworzyliśmy przedstawicielstwa. Od czasu do czasu będziecie Państwo oglądać filmy z lepszymi fryzjerami Francji, Niemiec, Rosji, Ukrainy, Mołdawii. I Rumunii. Tak samo jak fryzjerów z Polski oglądają na całym świecie, tak samo od czasu do czasu będziemy przedstawiać to, co zebraliśmy dla Was, jeżdżąc po świecie. Dziękuję.